Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na projekt DENKO. Nie było mnie dość długo, dlatego pomyślałam sobie, że zanim pokażę Wam produkty, które jakoś skradły moje serce, albo które były jakimiś tam nowościami, albo zrobię jakieś takie poszczególne, pojedyncze recenzje, to po prostu pokażę Wam najpierw, co zużyłam. A trochę tych produktów jest, bo naprawdę teraz muszę Wam powiedzieć, że moja kosmetyczka jest minimalna, <laughs> to bardzo minimalna. Będę wyciągała oczywiście produkty zupełnie, zupełnie przypadkowo. Pierwsza rzecz to jest produkt do włosów, to jest Shu Uemura Satin Design i to jest takie mleczko do włosów. Ja kupiłam ten produkt na stronie Look Fantastic, on był jakoś tam przeceniony. Z tej serii Shu Uemura jest jeszcze coś takiego do spryskiwania do włosów, co sprawia, że włosy będą się lepiej rozczesywały. I tamten produkt bardzo mocno zachwalała Ania, ale ja nie mam problemu jakby z rozczesywaniem włosów, więc szukałam czegoś, co te włosy w jakiś sposób mogłoby nawilżyć, sprawić, że będą ładnie lśniące, ładnie błyszczące. I pomyślałam sobie, że to będzie dobrym rozwiązaniem. To też ma za zadanie jakby chronić włosy przed uszkodzeniami związanymi, wiecie, z suszeniem, z prostowaniem, skręceniem i w ogóle. Tu jest aż 250 ml. Ja zużyłam całe opakowanie, jeszcze odkręcałam i wiecie, tam wydobywałam ze środka wszystko, ale mi jakoś to serca nie skradło zupełnie. To był po prostu przyzwoity produkt, który kosztował chyba 16 czy 18 funtów, więc był dość drogi jak na kosmetyk do włosów. Ja zazwyczaj w kosmetykach do włosów lubię sobie przeoszczędzić, jeżeli o to chodzi. Wolę wydać więcej na produkty do pielęgnacji twarzy czy na makijaż, a jeżeli chodzi o włosy, to zazwyczaj lubię właśnie, tak jak powiedziałam, przeoszczędzić. Ale do tego na pewno nie wrócę, bo nie skradło mojego serca, nie sprawiło, że moje włosy były jakieś mega miękkie, mega błyszczące i w ogóle po prostu były ok i tyle, więc do tego produktu na pewno nie wrócę, ale jeżeli macie ochotę przetestować coś z Shu Uemura, to może właśnie ten produkt do psikania. Wam zostawię link na dole w opisie. Kolejna rzecz, tutaj mam rajstopy w sprayu z Lirene. Kupiłam, bo były na jakiejś promocji i po prostu wzięłam sobie, bo wiecie, jest lato, moje ręce zdecydowanie tutaj i dekolt opalają się szybciej, nogi są cały czas białe, naprawdę wierzcie mi, że moje nogi są calutki czas białe, dlatego pomyślałam sobie, że to będzie dobry wybór. I ja już kiedyś je miałam, już kiedyś Wam o nich mówiłam i trochę żałuję, że je kupiłam, bo to jest ciemna karnacja, ona zostawia taki bardzo pomarańczowy kolor i po prostu z podkulonym ogonem wróciłam z powrotem do rajstop sprayu Sally Hansen. Tamte są o wiele, wiele lepsze i zostawiają taki naprawdę bardzo ładny, bardzo ładny, dwa razy bardzo ładny, taki bardzo ładny glow na naszych nogach, ale nie taki, wiecie, jakiś chamskie, jakieś takie błyszczące, że nogi są jakieś takie mocno spocone, ale to u mnie się kompletnie nie sprawdza, jakoś tak mocno jakoś tak schodzi pleckami, nie trzyma się kompletnie, żeby ten kolor, pomimo tego, że to jest ciemna karnacja, był widoczny, to trzeba kilka razy zaaplikować.
A jak przesadzimy, to tak jak powiedziałam, nogi robią się mega, mega pomarańczowe, nie są takie, wiecie, naturalnie, jakieś takie lekko opalone. Ja mam też jasną karnację, więc mi nie zależy na tym, żeby je zbrązowić, tylko po prostu wyrównać ich koloryt skóry, żeby nie było widać jakichś żyłek, jakichś takich przesinień czy cokolwiek innego, żeby, no wiecie, żeby te nogi po prostu miały bardzo ładny wygląd. To się kompletnie nie sprawdza i na pewno do tego nie wrócę, tak jak mówię, wróciłam do Rajstop Sally Hansen i tamte są o wiele, wiele lepsze. Ok, kolejna rzecz do włosów. To jest szampon do włosów z Garniera Ultra Duo, szampon dodający witalności, zielona herbata i 5 roślin do każdego rodzaju włosów. Kupiłam go po prostu, bo nie miałam jakiego szamponu do włosów kupić. Bardzo dobry, bardzo przyzwoity szampon, jak na tam chyba 10 zł, wiecie, szampon ma myć włosy. To jest jego główne zadanie i ten faktycznie to robi. Ja byłam z niego naprawdę zadowolona, mój mąż również go używał, więc teraz mamy coś innego znowu kupiłam, dlatego że ja szampony lubię zmieniać co jakiś czas, sobie wymieniać, ale ten naprawdę, jeżeli szukacie jakiegoś tam szamponu do włosów, który naprawdę po prostu te włosy umyje i bardzo ładnie odświeży, to ten z Garniera jest całkiem ok. Tutaj mam lakier do włosów z Tafta. Ja te lakiery z Tafta bardzo, ale to bardzo lubię, ale o nim już mówiłam kilka razy. Ten kupiłam chyba w Lidlu albo w Biedronce. Takie duże opakowanie, chyba 14 zł kosztowało, więc warto czasem się skusić na takie promocje. I teraz patrzę, czy mam jeszcze coś. Ach, mam. Mam lakier, a jeszcze zanim o lakierze Wam powiem, to właśnie tutaj mam stare opakowanie Rajstop Sprayu z Sally Hansen. To jest stare opakowanie, które możecie kupić na Allegro. One są po 20 coś tam złotych. Teraz kupiłam w Rossmannie i one ma taką białą zakrywkę, tak? Czyli ta zakrywka nie jest srebrna, tylko ma taką białą zakrywkę, ale to jest dokładnie to samo, też kolor wybrałam Light Glow i te o wiele lepiej się sprawdzają niż właśnie te z Lirene, więc jeżeli zastanawiacie się, które, to zdecydowanie te z Sally Hansen. Ja tak jak mówię, dałam tym kolejny raz szansę, bo już kiedyś, chyba w poprzednim sezonie je miałam, ale one się kompletnie nie sprawdzają, a ten kolor Sally Hansen Light Glow dla dziewczyn o bardzo jasnej karnacji naprawdę wygląda bardzo, ale to bardzo naturalnie. I plusem tych rajstop w sprayu jest to, że one naprawdę świetnie, ale to świetnie trzymają się na nogach i kompletnie nie schodzą, nie wycierają się i naprawdę ja nie zauważyłam, żeby bardzo mocno brudziło ubrania. Oczywiście, jeżeli założymy coś, co będzie obcierało te nogi cały czas, no to siłą rzeczy, no to nawet samoopalacz będzie po prostu się ścierał, więc takie rajstopy w sprayu również, ale te z Sally Hansen naprawdę o wiele lepiej się sprawdzają. Teraz pokażę Wam lakier do włosów, który skradł moje serce, który mam kolejne opakowanie i myślę, że to będzie lakier, do którego będę wracała co jakiś czas. Już jest zakurzony, dlatego że te kosmetyki już trochę leżą w tej torbie. To jest Batiste Hold Me Hairspray. Ja go kupiłam na promocji w Rossmannie za jakieś 16 zł i teraz też pojawił się kolejny raz w promocji Rossmannowej, też 16 zł kosztuje. To jest bardzo duża butla, bo aż 300 ml i on naprawdę świetnie, ale to świetnie się sprawdza do utrwalania fryzury. Nie zostawia na włosach takiego hełmu, czyli nie mamy wrażenia, że wiecie, chodzimy i co głową ruszymy, to włosy i tak zostaną w tym miejscu. On je utrwala, więc jeżeli sobie zrobimy loki lub chcemy spryskać grzywkę, żeby tak jak ja w moim przypadku, zazwyczaj to jest grzywka właśnie do spryskania, żeby ona jakoś tak nie latała <laughs> po całej głowie, To on naprawdę świetnie sprawdza, bo on ją bardzo ładnie utrwala w miejscu, ale nie sprawia, że ona, wiecie, tak jakby była przyklejona do mojego czoła. I tak samo jest z lokami. On bardzo ładnie loki utrwala i sprawia, że one są takie bardzo ładnie naturalne, więc ten lakier z Batiste mogę polecić i też bardzo ładnie pachnie, więc jak najbardziej godny polecenia. I chyba reszta to będą już produkty do twarzy. I tych produktów, uwierzcie mi, jest mnóstwo. Naprawdę bardzo dużo zużyłam. I moja toaletka obecnie, taka pielęgnacyjna, to jest taka pigułka. Zostało w niej tylko to, co może nie tyle co najlepsze, tylko po prostu używam teraz kosmetyków, których używanie sprawia mi ogromną, ogromną przyjemność. Mam ochotę popróbować kilka nowości, ale też jakby nie umiem się na coś zdecydować, dlatego na razie zostawiam sobie też zakupy kosmetyczne jakoś bardzo mocno, nie napalam się i używam po prostu tego, co mam, a tutaj zużyłam naprawdę ogromną, ogromną ilość produktów. Najpierw pokażę Wam to, co się pojawia u mnie już kilka razy, czyli Skinetic tonik rewitalizujący, to jest moje już któreś opakowanie i kolejne jest w użyciu. Bardzo, ale to bardzo lubię ten produkt. Ten jest na bazie kwasu migdałowego, uważam, że jest naprawdę przyzwoity, więc jeżeli macie ochotę, zastanawiacie się cały czas, to naprawdę krzywdy Wam nie zrobi, a sprawdza się, naprawdę świetnie się sprawdza. Nad tym produktem płakałam i to bardzo mocno. To jest Peter Thomas Roth, a nie Ross, Pumpkin Enzyme Mask. To jest maseczka złuszczająca, tak, do twarzy, która nie jest niestety dostępna już w Polsce. Marka została wycofana, nie było na nią kompletnie popytu i strasznie, ale to strasznie się dziwię, dlatego że to był fantastyczny produkt i jest na pewno i żałuję, że nie kupiłam, jak była na promocji za 58 zł, bo wydawało mi się, że te 150 ml to ja zużyję za rok, a chyba pół roku ją miałam. Ja ją uwielbiałam używać. Uważam, że to jest fenomenalny produkt. I jak ja jej używałam? Używałam jej na jakieś 3 do 7 minut, nakładałam na swoją twarz. Później zmywałam i później nie nakładałam ani kwasu, bo kwas oczywiście po tej maseczce może zrobić krzywdę, ale krem z retinolem nakładałam i nie szczypał mnie zupełnie, ale też używam kremu z retinolem z Avène, który jest bardzo, ale to bardzo małym stężeniu, więc też jakby nie jest taki mocno inwazyjny na skórę, ale połączenie właśnie kremu z Avène, tego z retinolem i tej maseczki sprawiało, że moja skóra wyglądała naprawdę fantastycznie i naprawdę widać było ogromną, ogromną różnicę w teksturze, w tym, że ona jest wygładzona, w tym, że nie pojawiają się żadne niedoskonałości, nawet przed miesiączką nic się kompletnie nie pojawiało. Myślę, że do tej maseczki wrócę na pewno. Wiem, że jest dostępna na Cult Beauty, na Look Fantastic, na Truskawce również można ją dostać, więc na pewno, na pewno do niej wrócę. Żałuję tylko, że nie ma już jej w Polsce i że trzeba będzie po prostu czekać na przesyłkę dość długo, bo to jest świetny produkt. Dziwię się, czemu marka została wycofana właśnie z Polski. To już też leży bardzo, bardzo długo. To jest Alpha H Liquid Laser Cleansing Oil właśnie od Alpha H, produkt do mycia twarzy. Ja go używałam na początku jako drugie mycie twarzy albo poranne, świetnie się sprawdzał, a później, kiedy już zaczynałam mieć go troszeczkę dosyć, bo wiecie, są takie produkty czasem, które sprawdzają się u nas doskonale, ale po pewnym czasie mamy już ich dosyć i chcemy, żeby się skończyły, bo nas drażnią, bo chcemy wypróbować coś nowego, bo po prostu mamy milion innych Milion innych jeszcze, wiecie, powodów, dla których i zaczęłam używać go do demakijażu twarzy. Demakijażu oczu nie zmywam. Z demakijażem oczu sobie kompletnie nie radzi, ale radzi sobie świetnie z demakijażem twarzy i świetnie, ale to świetnie oczyszcza skórę z twarzy, naprawdę radzi sobie bardzo, ale to bardzo dobrze, ale oczy, wiecie, mało który produkt świetnie zmywa oczy, ale do pierwszego i do drugiego oczyszczenia twarzy jak najbardziej mogę Wam polecić.
Z demakijażem
Mi się po prostu znudził. Wiecie, dużo produktów do mycia twarzy mi się nudzi. Ten mi się znudził. Czy do niego wrócę? Może kiedyś za nim zatęsknię, ale używam teraz Pestle and Mortar, tego białego, takiego Renew i tamten jest po prostu, uwielbiam go, więc myślę, że do tego na razie nie wrócę, ale jeżeli na przykład nie lubicie, jeżeli na przykład Oskia Wam się nie spodobała i chcecie coś innego, to myślę, że to będzie też dobrym wyborem, bo on też ma taką fajną właśnie konsystencję jakby żelu, który w kontakcie ze skórą sprawia, że znaczy zamienia się w olejek po prostu. Kolejny czyścik to nie będzie Clinique Take the Day Off, żeby Was nie zmyliło opakowanie, to jest produkt, który dostałam w opakowaniu po Clinique'u. Tutaj jest Soap and Glory, chyba mleczko do mycia twarzy, takie to brzoskwiniowe, jakaś taka nowość, bardzo duża butla. Taka duża butla, duża pojemność. Próbkę tego, znaczy no nie próbkę, bo ja dostałam praktycznie pół opakowania tego, więc naprawdę dość, dość dużo dostałam od Ani. Bardzo przyjemny produkt, naprawdę bardzo fajny do takiego porannego mycia twarzy. To takie mleczko, taki kremik, którym po prostu oczyścimy naszą twarz rano z jakiejś tam pozostałości po wieczornej pielęgnacji, po nocy i naprawdę bardzo fajnie się sprawdził, miał taki bardzo fajny, odświeżający zapach, więc tamten produkt z Soap and Glory też mogę polecić, bo krzywdy mi nie zrobił. Zostawię Wam oczywiście link na dole, ale no, zużyłam po prostu z przyjemnością. Nie jest jakby jakoś łatwo dostępny u nas w Polsce, bo gdyby był, to pewnie bym po niego sięgnęła właśnie do takiego porannego oczyszczenia twarzy, teraz szczególnie latem, kiedy rano nie potrzebujemy jakichś takich mega ciężkich, mega intensywnych balmów, nie czujemy takiej potrzeby, tylko po prostu chcemy delikatnie oczyścić twarz. To ten właśnie z Soap and Glory sprawdził się dość, dość fajnie. Kolejny czyścik, widzicie, ile produktów do mycia twarzy zużyłam. To jest mój ulubiony, ukochany olejek od Taty Harper, Nourishing Oil Cleanser i nad tym produktem płakałam strasznie, jak się skończył. Dlatego, że jego cena obecnie podskoczyła i kosztuje 64 funty i to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Bardzo rzadko Tata Harper jest na promocjach, a jeżeli jest, to tylko 10%, co jest bardzo, ale to bardzo mało. I na pewno do niego jeszcze kiedyś wrócę. Wrócę. Nie mogę się dzisiaj wysłowić, ale dawno nie nagrywałam. Na pewno do niego jeszcze kiedyś wrócę, jeżeli lubicie olejki do mycia twarzy i lubicie w ogóle tą formułę i chcecie coś naprawdę bardzo luksusowego, takiego, wiecie, z wysokiej półki, to ten produkt świetnie, ale to świetnie się sprawdzi. No ja go uwielbiam, naprawdę uwielbiam, ale na razie jego cena jest zaporowa, kosztował 50 chyba 3.
Wcześniej, teraz kosztuje 64. W ogóle produkty zarówno te Tata Harper, jak i May Lindstrom i jeszcze parę innych, chyba Kypris czy Kypris, poszły bardzo mocno do góry, co mnie bardzo, ale to bardzo irytuje, no ale co zrobić, niestety. Ale ten mogę Wam polecić, jeżeli szukacie, tak jak mówię, czegoś luksusowego i czegoś do drugiego mycia twarzy lub porannego mycia twarzy, to jak najbardziej to jest na tak. Do demakijażu raczej bym sobie go nie zużywała, bo po prostu jest za drogi. Kolejna rzecz to jest Pixi Double Cleanse, to jest produkt, który stworzyła Caroline Hirons, to jest guru, jeżeli chodzi o produkty do pielęgnacji twarzy. Produkt, który miał taką, wiecie, podwójną konsystencję, czyli z jednej strony był balm taki do zmywania makijażu, a dalej był, a po prostu z drugiej strony był krem, który miał służyć jako drugie oczyszczenie twarzy. Produkt, który naprawdę świetnie, ale to świetnie się sprawdzał. Bardziej bym powiedziała, że to jest fajny produkt na wyjazdy. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, jeżeli nie macie ochoty ze sobą zabierać miliona rzeczy, wiecie, takich do demakijażu, to to jest idealny produkt. Jeżeli chcecie głębszą recenzję tego produktu, to na pewno dajcie mi znać na dole w komentarzach i Wam nagram, dlatego że planuję kupić go kolejny raz, bo on nie jest dość drogi, kosztuje 24 funty, więc dość przyzwoitą ma cenę. A naprawdę fajnie mi się sprawdzał i myślę, że właśnie na jakiś taki wyjazd kilkudniowy również się mi sprawdzi, więc ten mogę Wam polecić, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie głębszą recenzję, to dajcie mi znać na dole w komentarzu. Kolejna rzecz to jest Pixi, to jest Vitamin Wake Up Mist, produkt, który kupiłam, jak spodobał mi się tamten produkt właśnie z Pixi, czyli ten czyścik, to po prostu kupiłam ten. On tutaj ma witaminę B3 w składzie, ma też wodę z kwiatu pomarańczy, ma kwas hialuronowy, bardzo fajny produkt do psikania twarzy rano, tak? Czyli do odświeżania jej, kiedy na przykład mamy ją już umytą i zamiast toniku po prostu spryskujemy sobie ją, dodatkowo jeszcze wchłania się z tego produktu witaminy w nią. Bardzo ładnie odświeża, bardzo ładnie sprawia, że skóra nabiera takiego, wiecie, glow, takiego blasku, faktycznie jest taka pobudzona do życia, więc ten produkt z Pixi również mogę Wam polecić. Tak jak mówię, jeżeli macie ochotę na taką głębszą recenzję, to dajcie znać na dole w komentarzach i na pewno Wam taką nagram. Kolejny produkt to jest mój ukochany krem do twarzy Pestle and Mortar, czyli Hydrate. Teraz używam produktu od Origins, tego GinZing, bo po prostu ten mi się skończył tak niefortunnie szybko, że nawet nie zdążyłam zamówić kolejnego opakowania, a ja kremu nawilżającego na dzień po prostu używam i muszę używać. Dlatego kupiłam tamten z Origins, bo tamten też mi się oczywiście bardzo, bardzo fajnie sprawdza, ale do tego wrócę na pewno. Jak tylko zużyję tamto opakowanie tego z Origins, to ten z Pestle and Mortar wróci, bo to jest fenomenalny krem nawilżający, na którym pięknie wygląda makijaż, który daje nawilżenie cały Boży dzień. Naprawdę świetny produkt i tylko jedyny minus to jest taki, że nie widzimy, kiedy on się po prostu kończy. Więc jakby jak już tutaj wiecie, taki jakiś prześwit był <laughs> zrobiony w tym opakowaniu, żeby było widać, kiedy ten produkt się kończy, to byłabym bardzo wdzięczna firmie, no ale ogólnie bardzo sobie cenię produkty tej marki i używam zarówno czyścików tych obu, jak i miałam serum, tak mam też próbki tego kremu, znaczy tego olejku z retinolem. Wszystkie naprawdę bardzo lubię i bardzo, ale to bardzo mogę Wam polecić tą markę. Dalej pokażę Wam produkt z Sleek.
Serum glikolowe, bardzo fajne, bardzo przyzwoite, bardzo się z nim lubiłam i bardzo fajnie działało na moją skórę, ale do niego nie wrócę, dlatego że jest tylko ważny 3 miesiące od otwarcia, a ja nie jestem w stanie zużyć całego opakowania w ciągu 3 miesięcy, bo mam inne produkty, pomiędzy którymi, wiecie, cały czas jakby moja pielęgnacja codziennie wieczorem wygląda inaczej. Staram się, żeby była raz retinol, raz kwasy i tak, żeby po prostu ona przechodziła, a kiedy moja skóra już ma dosyć i retinolu, i kwasów, to na przykład jakiś olejek, serum nawilżające, więc do tego produktu nie wrócę, raczej będę szukała czegoś, co ma dłuższy termin ważności. Ale jeżeli Wam to nie przeszkadza zupełnie, to to jest świetny wybór w bardzo przyzwoitej cenie, 15% kwasu glikolowego, więc dość silny produkt. Jeżeli zaczynacie przygodę, to myślę, że powolutku i raczej bym patrzyła na reakcję skóry, jeżeli o to chodzi. Kolejna rzecz to jest niezużyty produkt. To jest L'Oreal Olejkowy Rytuał. Nie jestem w stanie go zużyć, a on już zaczyna śmierdzieć, ale jeżeli na przykład macie i chcecie wybrać sobie jeden olejek tylko do pielęgnacji waszej twarzy i macie na przykład niski budżet, to ten z L'Oreala naprawdę świetnie się sprawdził. I dopóki mogłam, to go używałam, później zaczęłam używać go koło skórek, ale później już zapach takiego zjełczałego oleju zaczął mi bardzo mocno przeszkadzać, dlatego leci niestety do kosza, ale ja też miałam w pewnym momencie bardzo dużo olejków do twarzy, więc wiem, że sama jakby zmarnowałam ten produkt, ale ogólnie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemny i przyzwoity. NARS Radiant Creamy Concealer zużyłam, słuchajcie, do tego stopnia, że wydłubałam tutaj jakby tą taką blokadę, przez którą jeszcze przechodziła ta pacynka, żeby móc jeszcze tam mocniej, mocniej wygrzebać, dlatego że na samym dnie naprawdę zostało bardzo dużo korektora, a już ta pacynka jakby nie dochodziła do samego dna. Uwielbiam ten korektor, uważam, że to jest jeden z najlepszych korektorów, jakie miałam przyjemność używać. Teraz używam MAC'a Pro Longwear, jak tylko MAC się skończy, to wrócę z powrotem do tego. Będę po prostu pomiędzy nimi przechodziła, bo obydwa korektory bardzo lubię. Ten lubię ciut bardziej, więc ten mogę Wam polecić. Mój oczywiście w najjaśniejszym odcieniu Chantilly. Następna rzecz to jest Clinique, to jest produkt do demakijażu oczu. Fantastyczny produkt, który dostałam z miniaturką. Nie pamiętam, co zamówiłam z Clinique'a. Ach, serum, koncentrat nawilżający i to dostałam jako miniaturkę. Fantastyczny produkt, który świetnie zmywa makijaż oczu. Bardzo dobrze sobie radzi z wodoodporną maskarą, więc jeżeli szukacie czegoś fajnego, to ten produkt z Clinique'a to jest Clinique Take the Day Off do zmywania właśnie rzęs i również pomadek takich bardzo matowych. Świetnie, ale to świetnie się sprawdził, więc polecam Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie. Tutaj mam oczywiście jeszcze też właśnie serum hialuronowe z Pestle and Mortar, więc jak widzicie ta torebka naprawdę bardzo, ale to bardzo długo leży, to denko moje. Uwielbiam to serum, uważam, że jest fenomenalne. Teraz używam produktu z Clinique'a, ale do tego na pewno wrócę i zarówno ten produkt z Clinique'a, jak i to będę używała na zmianę, bo sprawdza się u mnie fenomenalnie, bardzo, ale to bardzo fajny produkt, więc Mogę Wam go polecić. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Tak, dwie rzeczy Wam jeszcze pokażę, które tutaj mam. To jest tak, czekajcie, to odrzucę. To jest produkt również z kwasem glikolowym. Nie pamiętam, ile ma chyba procent, chyba też 15. Z Biodermy, Bioderma Sebum. Bardzo fajny, bardzo przyzwoity produkt, bardzo jakby łatwo dostępny u nas w Polsce, ważny 9 miesięcy od otwarcia, więc jeżeli nie znajdę niczego z kwasem glikolowym, to wrócę do tego produktu, bo też się świetnie u mnie sprawdzał. I ostatnia już rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest Clinique krem pod oczy ten Pep Start. Naprawdę fajny produkt, który świetnie sprawdza się rano, do tego, żeby skóra była świetnie nawilżona, żeby korektor się na niej pięknie trzymał. Naprawdę byłam z tego produktu bardzo zadowolona. Tutaj jest tylko 3 ml, a starczył mi na ponad miesiąc używania codziennie rano, więc jest mega, mega wydajny i mega, mega gęsty. Świetny, świetny produkt. Ale jeszcze jedna rzecz jest, o której Wam chcę powiedzieć. Ach, o ile zdążę, bo widzę, że mi miga bateria. Mam tutaj próbkę podkładu z Urban Decay, tego All Nighter. Jego jest cały słoiczek. Dostałam kolor 01, czyli ten jakby najjaśniejszy, bo 05 był bardzo, ale to bardzo różowy. I muszę Wam powiedzieć, że to jest najgorszy podkład, jaki kiedykolwiek miałam możliwość testowania. Przede wszystkim ciemnieje i to mega, robi się pomarańczowy na skórze. Wchodzi w jakieś zmarszczki, waży się. Ja mam suchą skórę, więc ja nie mam jakichś, wiecie, mega problemów z tym, żeby moja skóra się jakoś mocno przetłuszczała. Ogólnie nie widzę powodów, dla których mogłabym się tym produktem zachwycić. Uważam, że jest naprawdę mega, mega przeciętny i znam o wiele, wiele lepsze, więc jeżeli zastanawiałyście się nad tym All Nighterem od Urban Decay, szukacie jakiegoś długotrwałego podkładu, to ja bym się bardziej skłaniała w stronę Diora Forever albo ewentualnie jeszcze Estée Lauder Double Wear, chociaż też mam wrażenie, że troszeczkę zmienili formułę i trochę zepsuli tam ten podkład. Ale tego All Nightera raczej bym nie wybrała na jakieś wielkie wyjście. Chciałam go po prostu przetestować, bo szukałam podkładu na wesele. Chciałam czegoś innego niż Dior Forever, ale Dior Forever i tak zagościł na mojej skórze, bo ten z Urban Decay po prostu jest fatalny. I to jest całe moje denko. Oczywiście kilka próbek jakichś tam, wiecie, produktów się również znalazło, ale moje denko jest całe, zużyłam wszystkie produkty, mam nadzieję, że bateria wytrzyma. Jeżeli tak, to super, to <laughs> będę mogła się z Wami pożegnać. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. Jeżeli macie ochotę na jakąś głębszą recenzję, czy tego czyścika od Pixi, czy tej mgiełki, czy czegokolwiek, co Wam się tutaj spodobało, czy na przykład chcecie recenzję produktów marki Pestle and Mortar, bo zastanawiacie się na przykład na ich kupnem i chciałybyście coś więcej się o nich dowiedzieć, to również dajcie mi znać na dole w komentarzach i ja taki film dla Was nagram, bo teraz planuję wrócić, wziąć się jakby za ten mój kanał i żeby te filmy pojawiały się jednak regularnie, dlatego że są wakacje, mój syn jest już na tyle duży, że naprawdę daje mi możliwość tego, żebym mogła sobie nagrać filmik chociażby codziennie jakiś i Wam po prostu go wrzucić, więc jeżeli macie ochotę, to dawajcie mi znać na dole w komentarzach, Informacje, o czym chciałybyście słuchać ode mnie, jakie filmiki Wam się najbardziej podobają i ja naprawdę będę mogła wtedy sobie to wszystko uporządkować, bo muszę Wam powiedzieć, że trochę problemów teraz rodzinnych, takich mega, mega intensywnych i straciłam wenę jakby do nagrywania, więc jeżeli chciałybyście mnie oglądać, to po prostu natchnienie musicie mi dać i powiedzieć, co byście chciały na moim kanale zobaczyć, więc na pewno dajcie mi znać na dole w komentarzach, a ja Wam teraz dziękuję bardzo, bardzo za oglądanie i pozdrawiam. Pa!